Siemano, z tej strony Lawer, witam w trzecim odcinku Minecraft Świąteczna Przygoda. Trochę mniej tych odcinków się ukazuje niż ma być, a to tutaj z tego względu, że nie mam czasu. Dobra, jesteśmy już generalnie. Tutaj wchodzimy do naszej chaty. Co tu zrobiłem? Lekko ją udekorowałem, lecz nic szczególnego tutaj nie powstaje. Idziemy w kimę. O, jeden poziom zmniejszony, to jest ściana lekko zrobiona. Okej, jedzonko, jedzonko. W ogóle nie grałem prawie w ogóle, tylko zdążyłem udekorować teraz właśnie dom. I mam wszystko to, co z poprzedniego odcinka miałem. Generalnie węgiel drzewny to nie ten, ale mamy. Nie będziemy już palić deskami. Dobra, tutaj mamy to. Jeszcze jednego chleba możemy sobie zrobić. Czekajcie, nie wiem, czy jest... Czy nie jest wyciszony na maksa. O jest, dobra, dobra, żeby nie było za głośno. Tak, o, dobra. Lecimy. Sorry, Skype, ale co tam. Dobra. Co mieliśmy robić w tym odcinku? Mieliśmy robić tą spiżarnię, tak? Co nam będzie potrzebne? Ja tu już głupio zrobiłem, bo nie wiem, po co tutaj te dałem deski, jak widziałem, że gdzieś tutaj będą. Plan na dzisiaj, no to zrobienie kawałka przynajmniej tego, czas mniej więcej ogarnięty. I do tej jaskini po tego Mossy Stone'a, tak? Zamaszony bruk po polsku. Okej, dobra, zaczynamy coś tutaj kopać. Skopiemy tutaj. I pójdziemy jeszcze w dół. Tak, o, i okej. Chciałem tylko, żeby był stone. I lecimy teraz w dół. Jeszcze trochę dirta. A jedzenie będziemy kopać. A co tam? A co się będziemy? Jak łopaty? Mamy łopaty, to co będziemy żałować? Lecimy. Myślę, że nie aż tak daleko w dół. Będę robił tutaj wysoki sufit, żeby można było zrobić schody i żeby można było zbiegać po nich. Generalnie, czekajcie. Jakieś zrobimy pochodnie tam dalej, jak trochę zejdziemy. Tutaj są deski. Czekajcie, tu mam węgiel jeszcze. Tutaj się przerobiło. A, z dwa węgla możemy wziąć. Okej. Poza odcinkiem generalnie do jakiejś kopalni muszę się machnąć, bo nie mamy za dużo, chociaż trochę żelaza mamy, ale to starczy nam na zbrojkę jedynie coś takiego. O, jest łatwy poziom, tak jest wszystko git. Okej, no to kopiemy. Może nie najciekawszy, ale jakoś to udekoruję trochę. I nie wiem, czy to będzie jakiś taki dłuższy odcinek. Generalnie jeszcze zamiar mam wybrać się poza ten świąteczny biom. Po też inne drewno, żebyśmy wszystko nie robili tym ciemnym drewnem, bo to jakby to wyglądało wszystko jednolite. Dobra, myślę, że głębiej nigdzie się nie trzeba Przemieszczać. Po prostu tutaj wykopiemy i zaczniemy robić jakiś tunel, co robimy, przejście. I w lewo, w prawo jakieś wejścia i te sprawy. Okej, może nie takie najciekawsze, już powtarzam się, ale cóż. Myślę, że wam się spodoba. Lecimy. To jest za długo tego nie będę robił, tak? Jak będzie za nudno, to przyspieszę i puszczę wam muzyczkę, żeby was nie zanudzić. Na razie nie będziemy kopać. Gdzie? Tutaj już, okej, spoko. Jak na razie tutaj zakończymy tunel. Taki mniejszy. I taki o, jeszcze kilofek mi się kończy, no walić. Tutaj ile to będzie równo? 1, 2, 3 i 1, 2, czekajcie. 1, 2, 3. Tu będą drzwi. 1, 2, 3 jest git. To się trzeba 1, 2, 3, żeby się nie pomylić tutaj. Okej, lecimy. Tak, dobrze. Lecimy i tutaj jedno wyżej. To by, powiedzmy, to będzie nasz pokój na... To będzie nasza spiżarnia. Gravel, nie lubię gravelu. To znaczy, że gdzieś jest wyjście chyba na powierzchnię. A ja by jednak nie, pomyliłem się. Okej. Ujmijmy ten gravel. Niezbytnio on nam potrzebny, ale cóż. Trzeba się go pozbyć. Od razu tutaj go rozwalimy. Tam dalej jeszcze jest. No nie, no widzicie, ile tego szaleństwa? To zwalę pochodnie. No ale żeśmy wybrali. Jaki pech, normalnie pech. Tyle gravlu. Bo to nam się kłęby zrobiły. Dobra, wiecie co dalej? Dalej chyba. Czy będzie trzeba dociągnąć, czy nie? A to już koniec jest. Dobra, gicior. Lecimy tak na taką wysokość, jaką miało być. O, tu kolejny węgiel, patrzcie. Tak miałem już mówić, że jeszcze będzie trzeba iść po węgiel, a tu węgiel, węgiel, węgiel z nami. Więc spoko. Spoko loko. 12:12. Przypadek nie sądzę. U mnie jak nagrywam, oczywiście nie w nocy. Ile tu też patrzy, to tak jakoś wymiarowo lecimy. Dobra, lecimy do góry. Teraz zrobić sobie kilo. Myślę, że jeden pokój zrobię na odcinku, bo jeszcze musimy się wybrać po tego Mossy Stone'a. Muszę go wykopać. I myślę, że gdzieś go tutaj wstawię. Czy coś. Okej. Może teraz zrobimy taki myk, taki myk. Tutaj trochę wykopiemy, żeby więcej długość mieć.
I tu skrzynki będą na normalna spiżarni. Jak na razie nie mamy tak dużo rzeczy, ale jakoś uporządkujemy sobie fajnie. Muszę obczaić, czy daleko jest do góry, to jakieś fajne okienka. No nie no, jestem geniuszem. Fajne okienka byśmy sobie zrobili. Ale to się zobaczy. Już wszystko w swoim czasie wyniknie. O jest, jednak doszliśmy. Wymierzyłem dobrze. Dobry agent ze mnie. Wiecie co? Może zostawimy taką potrójną ścianę. O tutaj, tylko tak, nie no, to trzeba się skopać. I odtąd. Na trzy klocki. Naprzeciwko 1, 2 i 3. Tego musimy usunąć. Taka ściana pomiędzy. Może jakieś piece tu wstawimy? O, co wy na to? To by było chyba nie głupie. Tak co drugie na krzyż. Znaczy tu, tu, tu. No tak, dobrze, dobrze pokazywałem, no. Myślę, że fajnie by to wyglądało. Czemu mi wyszło? O, jakaś aktualizacja systemu. No, no nie, no naprawdę. Co ja robię? Aktualizacja systemu. Aby się nie włączyła, bo może nam ściągnąć ona FPS, ale raczej bez mojej zgody przynajmniej od razu nie powinna się włączyć. Okej, jakoś tutaj tą ścianę. Tutaj jakoś, bo tak, o, muszę po kolei wszystko, albo dobra, lecimy tam. Mamy dużo kabla, trzeba, bo wszystko ładnie, pięknie. Potem trzeba będzie oczywiście trzeba będzie. Jeszcze coś tu zapalimy, żeby nam się nie zespełniło. No i czekajcie, tutaj są dwie krateczki, tu dwie krateczki, tutaj dwie, a tutaj będą trzy, nie dwie. Jest ładnie, wszystko pięknie. I tutaj po prostu będą sobie stały, będziemy biegać, albo jeszcze usunę, żeby tu tylko jeden klocek był, jeszcze pomyślę. Tutaj naprzeciwko, poza odcinkiem już, zrobię. Nie będę daleko kopał oczywiście, bo tutaj będzie coś podobnego do tego. Tylko będzie dużo większe pomieszczenie i będzie tutaj nasza hodowla. Hodowla pszenicy, nie pszenicy, bo to jest jak rośnie tego, będziemy po prostu sadzić, żeby mieć na chlebek, nie wiem jak się nazywa, no. Nasionka będziemy sadzić, no. Żeby nam wyszła pszenica. Okej, jak tam nasz kilof? No trochę słabiutki. Przeniesiemy może jeszcze jakieś tam skrzynki już. Tylko zrobimy jeszcze jakiś kilofek. Okej, i mieczyk, no mieczyk musimy zrobić na pewno. To dwa zrobimy, bo mamy tyle patyków. Dobra, wiecie co? Rozwalamy skrzynkę. Coś w tej skrzynce w ogóle było? W tej pewnie coś będzie. O, zaraz podejdziemy. Aha, tutaj skrzyneczki, okej. Lecimy.
Rachu, rachu. Rachu, rachu. Dobra, tyle. Jakoś mniej więcej tak. Siak. Zrobiliśmy. Pozbieramy. A bo nie oddaliśmy jeszcze tych rzeczy, no ja też głupi jestem. Zostawimy tylko co nam potrzebne. Czyli to już niepotrzebne. To nie, to nie, to nie, to też nie. Dobra, nie będę mówił to nie, to nie, bo musiałbym trochę tego powymieniać. Zegar może się przyda. Ok. Dobra, mniej więcej spoko. Tam to już zbierzemy. Pójdziemy z tamtym, żeby nie przedłużać tego odcinka. Bo nie ma co. Bierzemy. No tutaj też dużo rzeczy nie jest. Chociaż puścimy sobie żelazo. Dobra, z żelazem idziemy. Hardcore. Lecimy. I jak tam zegar, jak tam zegar? To chyba, że jest południe. Pokazuję, bo ja sam nie wiem. Nie znam się na tym zegarze. Chyba działa. Chyba działa. Jest na równo? To chyba tak. I a tutaj byliśmy. To ta kopalnia, tak? Potem obczajmy, co tam dalej się dzieje. Jeszcze kawałek pójdziemy. Gdzie to było? Tutaj? Nie, nie. Tutaj wykopaliśmy sobie żelazo. Tutaj, okej, tutaj. Ło! Ej, bo nutka Minecraftowa się włączyła. Może niech trochę leci, ale obczajmy, co tutaj jest. Generalnie podstawowe mody sobie zainstalowałem, ponieważ lepiej mi się w nich gra. Dzięki z nimi gra. Może tak o. Ray Map, Optifine, nie żadne dodatki, choć może kiedyś jakaś na moim kanale Minecraft na modach seria się ukaże. Czemu nie? O, chyba się robi ciemno, wiecie co? Nie wiem, jak ten zegar w końcu działa. Szybko tutaj to wykopiemy. Pójdziemy jeszcze trochę na tą stronę, uciekamy do domku i powoli. Nie no, ta muzyczka. Naprawdę. Łoi głośno. Patrzcie, jest na dwa, ja jeszcze ją słyszę nawet dobrze, można powiedzieć. Tutaj jeszcze ten mosiek jest. Kopiemy, tu będzie fajny kamień, rzadko spotykany. Lecz, no fajny, fajny, naprawdę. Wygląd jest nieziemski, szkoda, że nie można go skraftować, na przykład ścinając lianę na przykład, dając go na kamień, nie? Co o tym myślicie? Możecie, jak chcecie, napisać w komentarzu. Ciekawi mnie, czy takie coś. Czy też czasem myśleliście, żeby można było tak to zmienić, czy coś w tym stylu zrobić.
Okej. Może, wiecie co? Weźmiemy sobie ją. Dwie pochodnie mamy. Uuu! Czajcie tego pana? W nogi go bijemy, bo chcemy perłę. Fuck, on mnie dednie. Fiut, mamy perłę. Endermana. Dobra, biegniemy jeszcze kawałek tutaj. Obczaj. I żarło, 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 żarło. Obczajmy jeszcze, co się dzieje tutaj. Dalej. W następnym odcinku poszukamy prezentów dalej od Mikołaja. Kolejny Enderman, nie chcę się już z nim bić. O, jest, patrzcie. O, kolejny prezent? Kolejny prezent. O, fajne, kolejne prezenty. A, no ale takie rzeczy trochę nam nieprzydatne jak na razie. Ale cóż. Bierzemy i skrzyneczkę też bierzemy. Słyszałem tutaj, że jest jakiś NPC. Ci są, dobrze słyszałem. Okej. Dobra, wracamy na hacjentę, wiecie. Jak najszybciej można. I powoli będę kończył, ten odcinek trochę chyba długi wyszedł. Nie wiem jeszcze, zobaczę, jak to nagram. Wydaje mi się, że w miarę spoko coś dłuższego może dla was, może wam się to spodoba. Takie dłuższe odcinki. I ta seria myślę, że wam się podoba. Widać, że trochę osób ogląda, cieszę się z tego bardzo. Czy brakuje mi na przykład łapek lub komentarzy, tak? Czy na przykład co zmienić, coś dodać, ale no cóż. Za dużo też wymagać nie można. Okej, to tyle, ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się, do zobaczenia do kolejnego odcinku z tej serii. Łapkujcie, komentujcie i na razie.